To ja tu sobie postoję
Bravo two nine. Request an update on your situation.
i poczekam, aż ktoś z łaski swojej się mną zainteresuje. Wii! Wow, wow, wow. Czyżby ktoś za mną już... Eee. Naprawdę, pasjonujące. Chyba ja to wezmę, normalnie wytnę. To oczekiwanie całe. Nie no, może jak się pojawi wsparcie, to się coś ruszy. Dobra, zaraz wracam. Dobra, wracamy się, gdyż już zostało niecałe dziesięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I nareszcie, no! Tyle czekania, no! Ludzie! Naprawdę nie można było wcześniej przyjechać i... Jak wy w ogóle jeździcie, no w drugą stronę kompletnie. Ach. Uroki policji w Rockport. Autentycznie, straciłem minutę mojego życia. Nawet więcej.
Roger that, Bravo three five. I've got ground units clearing up and en route.
Co za retardy. Większe nawet niż ja. Ale dobra, never mind. Trzecia blokada i... Suwy. I na co? O fucking, o fucking, o fucking, o fuck! Pięknie. No po prostu ślicznie, no! Fuck!
Copy that. Suspect is in custody. Cover can slow down.
Ja pierdzielę, no. Co za dziadostwo. Dobra, płacę kartą. No widzieliście, no. Tak po prostu na dach sobie wjechałem. Rzekomo. Dobra. Próbujemy jeszcze raz. Nie no, mi się wydawało, że uda mi się ominąć te suwy, no. Niestety gra uznała co nieco inaczej. Whee! Spokojnie, zaraz się ktoś pojawi na pewno, bo to trzeci poziom.
Yes, go ahead.
Eee.
Dobra, panie aspirancie, gdzie pan jest?
Units in the area be advised. The code six suspect was last seen eastbound past Heritage Heights.
Szukam pana.
Uh, supervisor confirms quadrant to be set up.
Ej, no bez jaj, że mi się uda ich jeszcze zgubić.
Uh, units to reference their G P S for position.
A zobaczcie sobie na poziom poszukiwania.
Stand by for update.
Jestem dosłownie centymetr, dosłownie milimetr od czwartego poziomu. Yes! Whee! Kolejny zniszczony. I teraz się zacznie dopiero. Ciężkie suwy, śmigłowiec, kolczatki, pan komisarz, który się wrąbał w rodzinnego wana. No niestety, tu już będzie trzeba na siebie uważać, więc momentami będę po prostu milczał. Ale z drugiej strony wydaje mi się, że dobry pomysł będzie zjechanie na autostradę, żeby zyskać nieco więcej, większe pole do popisu. Wow! Może to i dobrze, że w niego nie walnąłem. Bo tutaj naprawdę już błędów potrafią nie wybaczyć i mamy ciężkie suwy na blokadzie. Przyjrzyjcie się im uważnie, to bo tak wyglądają. I teraz w tył! Yes! I tak z ciekawości, za każdy taki nieoznakowany radiowóz nam wpada jednorazowo pięć tysięcy punktów dotowań i w ogóle minimapa, helikopter nas goni! Widzicie, co tu się po prostu dzieje?
Summer unit heading up to the pursuit call. Be advised, this party was last seen northbound on State Street. Containment to be set up a ten block radius.
Dobra, widzę, że kolejna blokada, tylko ciekawe, czy będzie to na niej kolce?
Stand by for update.
I widzę, że nie. Ui! No niestety, śmigłowiec się wykorzystał. Nie, nie wykorzystał. Tylko wycofał się. O, to miałem na myśli. I teraz... Dobra, żeby się przecisnął. O fucking, o fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie. Ja się nigdzie nie wybieram znowu. Dobra. Włączmy slow motion. I udało mi się przecisnąć przez blokadę. Już czwartą.
Copy that, Rhino two one.
Tylko ja chcę kolczatek!
Units have detailed and are en route.
Blokad z kolczatkami. Wiecie, takie ostre przebijanie opony sprawiają, że kierowca się zatrzymuje i jest jedna! Oczywiście była beznadziejnie ustawiona, więc ją bez problemu ominąłem. Dobra, wypadało już naprawdę uważać i... Dobra, jak wygląda sytuacja? Dobra, nie ma wyjścia, przebijamy się. Chyba że się... Jest! I widzicie, kamień milowy zaliczony, zaliczony, próba kolczatek. Proszę, jak się wtranżole w ciężkiego suwa, to już będzie... To już będę miał prawdziwy, kurde, problem.
Proszę pana, panie komisarzu. Czy pan naprawdę też jak swoi koledzy nie ogarnia?
Attention units on the code three chase.
Au, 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 au. Dobra, ciężki S U V na blokadzie. Gdzie? Z kolczatką. Wybieram trzecią opcję, przejazd pod prąd. Dobra, ile już mamy? sto jedenaście tysięcy. Widzicie? Ledwie trzy minuty. A to już tak szybko się nabiło. sto szesnaście. Dobra, tam nic nie ma. Jest spokój. Whee! Dobra, ostatnia blokada. Jest! Kamień milowy zaliczony, próba blokad drogowych. Tylko nie dałem się, czy to była taka z kolcami, czy bez. Never mind.
Units heading out to the pursuit call, be advised, suspect was last reported heading eastbound on Highway ninety-nine.
A ja bym chciał jeszcze trochę.
Uh, supervisor indicates wants quadrant set up east of the suspect.
Jeszcze kawałek, jeszcze tak chociażby parę minuteczek.
Uh, consider call still code six.
O, i ten się ruszył od razu z miejsca, jak tylko mnie zobaczył. Nie to co jego kolega aspirant. Dobra, może lepiej pojedźmy tutaj. I wsparcie w ogóle przyjechało i śmigłowiec już drugi w tym pościgu. Jezu, ludzie, widzicie, co tu się dzieje? Już naprawdę chcą mnie dorwać, tylko... No w sumie trochę im poszło, ale dajmy jeszcze szansę panom aspirantom. Dajmy im jakąś możliwość.
three two. Uh, please update us when you can.
Dobra, skoro mamy helikopter na ogonie, to będzie trochę ciężko go zgubić. No nie. Niby śledzi cały czas moją pozycję, niby wszystko. Ale przez ściany nie potrafi przenikać wzrokiem, a jak tam wiadomo. Dobra, sto pięćdziesiąt sześć tysięcy. Dobra, już nas niby żaden radiowóz nie goni. No cóż. Mamy helikopter na ogonie, który się chyba trochę zagalopował co nieco.
That's what I said. Cancel. We got him. We got him.
Oj, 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 oj. No niestety, zdążył przysłać wsparcie. O, shit, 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 shit. Nie, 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 nie. Ja się nigdzie nie wybieram stąd. Jest. Udało się. No, powiem wam, było groźnie. Niestety, trochę się do duszy ustawiłem. I dobra. Slow mo. I... Wii! Mogę tak cały dzień.
I coś mi się wydaje, że zaraz wsparcie przybędzie i... Okej, żeby tylko... Jest! Udało się! Czwarta kolczatka już za nami. Cóż, trzeba już naprawdę kombinować, co się da. Dobra.
There he is. I see him. We got him here.
Dobra, żeby się udało. Udało się! Świetnie! A ten co ma... A ten co? Kulo... Wszystko odporne opony? Jesus! Dobra, zjeżdżamy do śródmieścia. Może nam się przy okazji coś ładnie nawinie? Jakiś bonus notowań? A wiedźmy sobie z ciekawości tutaj. Wow! Wow, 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 wow! A gdzie jest blokada? Tam. Czyli jadę tutaj. Dobra, gdzie teraz? Gdzie teraz? Którędy? Where to now? Dobra, jak wygląda sytuacja? Mamy dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy, czyli nawet bez kamieni milowych nam się uda spełnić cele dla Kazę, a potem się już możemy... Oh shit. No fuck! Jedź, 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 jedź! No jak przecież jechałem!
Pursuit stand down.
Drugie aresztowanie dzisiaj.
Code six is in custody. Secure the scene. Supervisor en route. Ask advise if we need a wrecker.
Czy to jest w ogóle możliwe? Czy to mi się śni? Błagam, powiedzcie, że mi się śni to tylko. Dobra, wiecie co? Zróbmy może taki manewr, że ja sobie na spokojnie wezmę udział w tym pościgu, poza waszymi kamerami, a najwyżej podzielę się z wami wynikami. Pasuje wam to? Dobra, nevermind, zaraz wracam. No, w sumie nie takie zaraz. Ale wrócę, spokojnie. Nawet się nie pytajcie, co się tutaj działo. Nie no. Najpierw mnie znowu aresztowali, potem mi w ogóle gry wywaliło i dopiero za trzecim razem udało mi się w końcu zgubić ten... Żeby nie przeklinać... W pościg, po prostu pościg. Ale nieważne, mamy już zebrane pięćset tysięcy i wszystkie kamienie milowe zaliczone, przynajmniej te wymagane. I okej, zobaczmy. Pochwalę się. Długość sześć i pół minuty, wartość zniszczeń sto pięćdziesiąt tysięcy.
Wow, tylko cztery wykroczenia? Kurde, trochę cieniutko. Radiowozy trochę zniszczonych było tam. Ściganie się. A, nie uciekłem z miejsca wypadku. Nie przekroczyłem nigdzie prędkości. Ale dobra. Nie rozpaczajmy już na tym więcej. Mamy milion osiemset sześćdziesiąt jeden tysięcy punktów notowań. I wracamy się w końcu do kryjówki. Zmieniamy auto na Porsche Caymana i przechodzimy pozostałe pięć wyścigów. Im szybciej to zrobimy, tym lepiej dla mnie. Mniej sobie nerwów zniszczę. Nie no, Jezu, ale tam się takie rzeczy działy po prostu. Nie, po prostu w to nie wierzę. Co tam było. Zobaczmy sobie. Dobra, zacznijmy może od tego wyścigu. Na Century Square. I wow, mamy Carrerę G T, z tego co widzę. Nie no, z tyłu tam na pewno coś jeszcze jest. A jakże? Mamy Forda G T i Lamborghini Gallardo. Ło kurde, jaka konkurencja, proszę! To dość poważne wam powiem. Tu Gallardo, tam Ford G T. Tam Carrera G T jeszcze. A to są praktycznie auta, które od-, odblokowujemy gdzieś no około końca gry, no, praktycznie. Nie no, nie, nie do końca tak koło końca. <laughs> Kurde, jak to zabrzmiało. Nie no, ale chodzi mi o to, że tak kiedy odblokowujemy te auta, to jesteśmy bardzo daleko w grze, no. Praktycznie już prawie na szczycie czarnej listy. Na jej Panteonie. Tak, Panteonie, nie, nie Partenonie. Na piedestale. Top trzy! Ale dobra, nie skupiajmy się na tym. Póki co prowadzimy, więc jest dobrze. Ale kurde, ludzie, co się już tak, co się za rzeczy działy podczas tych pościgów? Nie no, ten pościg, który wywaliło mnie z gry. Ostatecznie to... Kurde, to był taki piękny pościg po prostu. Radiowozy latały, niszczyły się, łamały w połowie. Ja tu piękne zwody, wywijasy, zakręty. Suwów unikałem cudem. A tu musiało mnie zaś pod koniec wywalić. Wyskoczył jakiś tam błąd i tego typu. Aj, uwierzcie mi, wkurzyłem się. Nawet nie macie pojęcia, jak wielka jest moja frustracja. Dobra, ale widzę, że mnie Ford G T teraz wyprzedził. Zresztą strasznie brzydki. Dobra, teraz. Hopę! Dobra, z której mnie bierzemy? Chyba z lewej, z prawej, z lewej, z prawej? Z lewej, zgadłem. Ale dobra, ostatnie okrążenie. Nie no, w ogóle dawno jakiegoś toru nie było. Takiego wyścigu na torze. Może to przez właśnie moje preferencje?
A, tak, tak, przez moje preferencje to wszystko. Jest może. Whee! Nie no, wiecie, ja tu głównie sprinty, próby czasowe, próby prędkości ma wałkuję. Cóż, jak, jeśli możecie, to napiszcie w komentarzu, jeśli chcecie więcej właśnie, żeby przychodził wyścigu na torze. Oczywiście się będzie to wiązało z nieco, nieco z wydłużeniem materiału. O dobre kilka minut. Nie no, ale ja to robię dla was, no, żeby wam się to przyjemnie oglądało, a, a nie żeby to tak dla... Nie wiem, jak to nazwać tak naprawdę. Nie żeby było, że was olewam i ostatnie okrążenie i meta! Ile nam kasy wpada? Równe dziesięć tysięcy.